In the city and I'm dancing sixty-third. Hit the brakes on the L, then I think you know the word. All the rest be in the luggage and the
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Tymon Wiele Przygód, gdzie razem sobie skomentujemy i opiszemy kolejne figurki z Waszej ulubionej serii, czyli LEGO, a konkretnie LEGO Ninjago, czyli jednej z najpopularniejszych serii na tym kanale. Jest to dość najciekawsza forma, bo oczywiście dziękuję Wam za wbicie aż sześćset wyświetleń, czyli więcej niż pół tysiąca wyświetleń pod ostatnim filmem, który miał tytuł Buduję trzy różne odmiany lidera ze Squid Game, a także Gihuna. Yy, raczej mi się wydaje, że nawet ta nazwa taka nawet ja bym wpisał w Google, bo nawet ciekawe, nie? Więc polecam Wam obejrzeć ten odcinek. Yy, przypominam, że on miał więcej niż pół tysiąca wyświetleń, czyli dobry to był odcinek, tak myślę. Dzisiaj właśnie z, yy, z Waszej ulubionej serii, czyli LEGO, zbudujemy trzy różne odmiany. Yy, oczywiście mamy tutaj serii LEGO Ninjago. Trzy najtrudniejsze do zdobycia serie LEGO Ninjago oraz trzy najłatwiejsze do zdobycia serie z LEGO Ninjago plus jedna seria, którą kupię. Oglądajmy, zaczynajmy, zapraszam! Pod koniec filmu powiem Wam różne bardzo ciekawe rzeczy, ale oczywiście nie zapomnijcie, żeby napisać hashtag duch w komentarzu, żeby zwiększyć zasięgi tego filmu, a także dać łapkę w górę, jakiś miły komentarz też możecie napisać oraz dać subskrypcję. A ja przechodzę dalej. Pierwszą, najtrudniejszą serią do zdobycia jest, no przynajmniej jedną z tych najtrudniejszych serii do zdobycia jest seria piątego sezonu LEGO Ninjago, czyli seria z duchami. Tutaj możemy, pier- pierwszą figurką jest ta figurka. Tą figurkę lekko zmieniłem, ale oczywiście po tej części oraz po tej części możecie stwierdzić, że ta figurka kiedyś była prawdziwą figurką. I jest to oryginalna figurka ducha ninży, czyli duch ninja, taka wersja ducha ninży, no nie? To jest dość popularne, dość popularne. Następnie mamy e, takiego ducha, który też jest oryginalny, ma taką czaszkowatą trochę twarz, jest bardzo ciekawą figurką, a także ma duchowy miecz. E, więc, e, no i taki kapelusz, nie? Fa- ogólnie figurka fajna. I mamy tutaj drugą wersję, także ta sama figurka, tylko że już nie ma nóg, tylko ma e, rozpływające się jego nogi.
Plus taka super potężna pięść ogólnie, tylko że tą pięść to ja dodałem, bo to jest pięść z LEGO Hidden Side. Jeśli nie wiecie, to LEGO Hidden Side jest serią z duchami. Jest to moja ulubiona seria, która wycofali. No, moja ulubiona seria LEGO Hidden Side to jest LEGO. I jestem ogromnym fanem, więc ogólnie piszcie w komentarzu, czy macie jakiś w ogóle zestaw z LEGO Hidden Side. Bo ja tam mam chyba z trzy zestawy LEGO Hidden Side albo cztery. No i następnie mamy trzy legendarne figurki z LEGO Ninjago. I to są dość, dość ciekawe, bo wymyśliłem kiedyś coś takiego. Figurki podzielone na rzadkie, bardzo rzadkie, epickie, mityczne i legendarne. No, i stwierdziłem, że te rzadkie to są takie figurki na rzadkości. Takie jak na przykład mm, figurki jak taka. Epickie to na przykład figurki złote, mityczne to na przykład figurki lepsze niż złote, takie z minifigures, albo takie figurki, które są stare z dwa tysiące czternastego roku na przykład. No i legendarne, czyli z każdego obecnie roku, tylko że te super figurki, które mają ekstra naramienniki i dobrą obudowę. Czyli na przykład figurka najbardziej nam znana ducha, yy, odpadła mi jego ręka niestety. Tak się prezentuje ta figurka. Jest dość ciekawa, zobaczcie tylko na jej maskę, a także na naramienniki. Figurka jest dość ciekawa, a także jej nogi są rozpływające się. I taki fi-, y, fiolet pomieszany z granatowym i zielonym. Takim ciemnozielonym i ciemno, y, i jasnozielonym. Więc jest to dość ciekawa i interesująca figurka. Doczepiłem już rękę i te legendarne figurki stwierdzone przeze mnie to sobie właśnie dzisiaj ocenimy. I ta figurka jest bardzo ciekawa, jest to moja ulubiona, dostała w zestawie kuszę, a także swojego małego duszka. Więc ta figurka jest dość stara, ale fajna. I dlatego ta figurka dostanie dziewięć na dziesięć, bo tak szczerze to mogła dostać w zestawie jakieś, e, właśnie bronie, a ta figurka to ogólnie mm, mogła na tyle mieć jakieś kieszonki właśnie, o, coś w tym stylu, ale też fajna figurka, ogólnie spoko. Mm. Następną figurką jest figurka ducha kobiety, yy, która prezentuje się w taki oto sposób. Jeśli przyjrzymy się tej twarzy, to ta twarz jest dosyć nietypowa i średnio to przypomina Lego, ale fajna, fajna, spoko. Jej tułów jest fajny oraz y, te nogi. Widać odmianę między tymi, no, y, tymi nogami a tamtymi nogami. Widać różnicę i jest to bardzo ciekawe, bardzo to lubię i mega fajnie to jest zrobione. Następnie mamy taki kask, który bardzo mi przypomina kask z dwa tysiące dwunastego roku, który był użyty w Ninjago tylko raz lub dwa.
No i farba też jest bardzo dobra, no oczywiście jak wiemy le- o Lego. Z tyłu mamy y, taką duchową maść, czy coś w tym stylu, więc kask się prezentuje nawet ok. A jeśli założymy kask temu duchowi, to średnio widać jego twarz, nie wiem czemu, ale widać jego oczy i ogólnie duch się prezentuje w taki oto sposób. Jak mówiłem, jego twarz jest nietypowa i dlatego ta figurka też zyskuje dziewięć na dziesięć. Bo o, o, oczywiście y, musi to być dobrze zrobione. I następnie przechodzimy do najlepszej figurki dzisiejszej. Ta figurka nie ma naramienników, co jest dość smutne. Ym, coś posiałem. I tak się prezentuje ta dzisiejsza figurka. Y, jest to figurka ogólnie najlepsza i ocenię ją zaraz. Y, jej tułów jest bardzo komiksowy, taki bardzo przypominający fajny. Jej nogi, takie rozpływające się oczywiście, duchowe nogi, są bardzo podobne do pierwszej legendarnej figurki, tylko że są, y, granat jest y, do samego dołu, więc jest to lekko zmienione. Figurka jest dość fajna. Y, zobaczmy teraz, jak wygląda jej twarz. Jej twarz jest zasłonięta, przypomina to bardzo mumię, więc oczywiście jeśli ktoś ma więcej duchów, na przykład ja mam całą kolekcję tych duchów, oprócz jednej figurki, to można też z-, rozmontować i zbudować mumię z tego powodu, bo jest to dość ciekawy sposób zbudowania mumii, jeśli ma się właśnie tą twarz, tego ducha, jeśli się ma. Następnie jego maska jest bardzo podobna do maski także pierwszej figurki legendarnej, lecz jest trochę zmieniona i ma w sobie dziurkę, co jest fajne. Jeśli ją zamontujemy, to figurka prezentuje się tak i jest to dość ciekawe. Bardzo y, fajne jest też to, że zadbali o takie szczegóły jak na przykład tarcza dla minifigurki, która też jest bardzo ciekawa i przypomina taką maź rozpłyniętą się i przypomina mi to też Hidden Side, te stare czasy z Hidden Side. A ten miecz też jest nie najgorszy, nawet fajny, ale lekko zmieniony niż miecz z, od figurki rzadkiej, czy tam bardzo rzadkiej. Figurka jest raczej bardzo rzadka. Z tych figurek, które tutaj widzicie, to ta figurka, ta oraz ta, to są figurki bardzo rzadkie. Figurki rzadkie to są figurki, figurki aktualne, których nie możemy dostać ani w gazetkach, ani ogólnie nigdzie kupić na Allegro, tylko właśnie są w zestawach. I to są figurki rzadkie. A bardzo rzadkie to są figurki, których nie możemy kupić, nie możemy w ogóle ich dostać, ale je jednak mamy.
I są stare. No i to są figurki bardzo rzadkie, które tutaj widzicie, a ta figurka jest legendarna i zyskuje ode mnie dziesięć na dziesięć, więc jest to jedna z najlepszych ocen dla tych figurek. Następnie przechodzimy do Ninja, bo pamiętajcie, że mamy trzy różne ciekawe serie i już wkrótce skomentujemy sobie Avengers. Myślę, że to będzie następny odcinek z tego Avengers, bo Avengers nie było już od dawna. I już wkrótce LEGO Speed. Pamiętajcie, żeby obejrzeć filmiki, jak w ogóle to dwudziestego siódmego maja zaczynamy taką serię. W ogóle po, na koniec filmu opowiem Wam wszystko, a teraz przechodzimy do dobrych figurek, czyli ogólnie Ninja. Go! Film trwa dziesięć minut, więc raczej to będzie długi film, ale spójrzcie najpierw na Cola. Cole nie ma maski i zmieniłem mu lekko na ramienniki. Jego twarz jest normalna i tułów jest lekko pozmieniany. Tułów jest naprawdę fajny. Jego rączki mogłyby być zmienione na lepszy kolor, na przykład taki. Teraz figurka jest dużo lepsza, a jego nogi są takie, też lekko zmienione, więc je zmieńmy. Cole jest bardzo szary, więc nie jest to dość fajne. Jeśli, bo to są jego aktualne nogi, można je zmienić jeszcze na takie. Jeśli nóżki są czarne, to są bardziej takie imponujące i są dość fajne, bo pasują do koloru. Ogólnie Cole jest, jego tułów jest dość czarno-szary, rączki są czarne, a no dłonie są czarne, a rączki są szare. I jego naramienniki też zmienię. Teraz Cole jest dużo fajniejszą figurką i dużo bardziej mi się to podoba. Więc e, figurce możemy oszczędzić i dać sześć na dziesięć. Mm, więc tego Cola to Wam nie polecam, ale figurka jest bardzo rzadka, bo jest stara oczywiście. I no raczej ludzie nie sprzedają takich figurek. Ludzie sprzedają serię. Słuchajcie, najtrudniejszą do zdobycia serią, czyli e, oczywiście kolejną serię Wam teraz przedstawię, jest seria z Jinem. Czyli ogólnie ja, e, jeśli pytacie, robię animację Lego na moim kanale, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, co dwadzieścia subskrybentów robię każdy sezon. Na razie jesteśmy zatrzymani na jakimś chyba piątym sezonie, czyli właśnie tym sezonie z duchami. I nie to, że y, ja dopiero niedawno to rozpocząłem, ale nie to, że mam jakieś trzy, y, trzy subskrybenci, tylko y, ja mam już subskrybentów w sumie prawie pół tysiąca, ale chodzi mi właśnie o to, że dopiero niedawno zacząłem robić takie animacje sezonowe, czyli animacje Netflixa i naprawdę dobry to był pomysł. Ale teraz pora przejść do następnych figurek, a nas, najgorszą serią, właśnie ja kupię tą serię z Nadakanem, która, widzowie, subskrybujcie, bo kupię serię z Nadakanem, która koszu-, Tu kosztuje około trzysta złotych. Jest to naprawdę tragedia, dlatego, bo mm, seria z Nadakanem kosztuje nawet więcej, ale znalazłem na Allegro serię oryginalną, która jest z Nadakanem i właśnie jest za trzysta złotych, a normalne to by Wam kosztowało, nie wiem, z pięćset, a może sześćset. Bo mamy tam umieśnioną figurkę, mamy tam figurkę małpy, mamy tam figurkę z Spinjitzu i mamy inne fajne figurki. Następną figurką jest Zane. Zane jest już bardziej interaktywny, czyli Zane jakby biorąc pod uwagę ma jedną brązową rączkę, a drugą czarną, czyli super zadbane szczegóły, bo jeśli oglądaliście Ninjago, to faktycznie Zane w tym sezonie zmienił sobie lekko te rączki i jedną miał czarną, a drugą brązową. Naramienniki są już zmienione, to jest fajnie. W ogóle mi się podoba ta jego czapeczka. Super, a jeśli spojrzymy na jego twarz, to ło, normalnie, już e, wtedy w piątym sezonie zmienili lekko ich buźki. Super, ej, no w ogóle czekaliśmy na to, każdy z Was na to czekał. No i następnie mamy oczywiście tułów Zane'a, który jest bardzo techno. I mi się to naprawdę podoba, więc figurka zyskuje osiem na dziesięć, bo w sumie nic nie brakuje. Ale mogłaby być lepsza. Nie mogłaby być lepsza, ale są zadbane szczegóły. osiem i pół na dziesięć jednak. Następną figurką jest Jay. Bardzo mi się to podoba, że każda figurka jest inna. Jay ma jego nogi, to nawet nie musimy skupiać na nich uwagi, bo nogi są normalne. Mm, oczywiście na środku jest jego symbol i jego tułów też nie jest za bardzo jakiś fajny, ale cały jest granatowo-niebieski. Nóżki tak samo z tyłu. Mm, jego tułów jest y, też inny, więc mi się to naprawdę podoba, a nóżki są całe granatowe, co jest dość słabe. Więc na pewno dziesięć na dziesięć tu nie będzie, mm, ale ma czarne rączki i dłonie ma szare, więc to też jest fajne. Ma normalny kask oraz tutaj normalną twarz, a jego naramienniki są lekko odmienione i są mniejsze, ale fajne. Figurka dostaje siedem na dziesięć i przygotujcie się, bo już za chwilę e, to jest przedostatnia figurka, czyli figurka Kaja. Ale teraz się przygotujcie, bo będzie figurka Lloyda, czyli figurka pokryta Moro. A oczywiście Moro to jest jedyna figurka, której mi brakowało do zrobienia tej serii. A jeśli pytacie, Moro kosztuje pięćset złotych. Więc jest to dość spora cena. Ale jeśli spojrzycie na Kaja, Kaj już jest bardzo normalny, jego twarz jest normalna, wszystko jest normalne. Jest taki nieczerwony, nieczerwony. Jego tułów nie jest czerwony, ale jest taki inny. Fajny, w ogóle zadbane są to szczegóły. Rączki są czarne, wszystko jest ok.
No i mi się podoba bardziej ten kask, bo ten kask jest i czerwony, i ten inny kolor, chyba bordowy czy coś, nie? Więc to mi się naprawdę podoba. Figurka super. Figurka jest super. I dostaje ona dziewięć na dziesięć. I wasz ulubieniec, czyli Lloyd. Zobaczcie tylko na niego. Cały jest y, zielono, y, granatowo, no taki różny. Ogólnie jego rączki i dłonie są tego samego koloru, czyli czarne. To też jest taka odmiana. Skupiamy na nim uwagę. Jego maska jest granatowo-zielona oraz zielono-jasna i zielono-ciemna. I to jest naprawdę zmieniony kolor, więc fajnie. A jego twarz jest taka oraz taka, więc to też mi się podoba. No więc nie jest za bardzo pokryte moro, co jest smutne. No i figurka dostaje dziewięć na dziesięć. W takim razie, jeśli opisaliśmy pierwszą serię, pora na drugą serię, która jest z Ouroboros. Pewnie wkurzacie się, że pokazuję Wam serię z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, które niektórzy ludzie posiadają. Ale teraz pokażę Wam dwie ostatnie serie y, trudne do zdobycia, które naprawdę są z dwa tysiące dwunastego roku. Pewnie się zastanawiacie, jakie to są serie. Oczywiście możecie wziąć pod uwagę serię na przykład z Lordem jakimś albo coś w tym stylu, Lordem Garmadonem, ale nie, nic z tych rzeczy. Pokażę Wam serię z Ouroboros. Już Wam zjawię, że następną serią będą szkielety, ale na razie mamy węże. Dodam tu jeszcze Garmadona, którego dostałem z gazetki. Zobaczcie sobie tą serię. Najpierw mamy Scalesa oraz kilka ważnych figurek oraz różne rodzaje węży, a także Garmadon. Garmadon oczywiście był figurką, która dowodziła armią wężonów i to było dość ciekawe, bo akurat Garmadon był jednym z szefostwa tych węży i teraz Wam to pokażę. Scales był na początku szefem, ale jego figurka jest ogólnie bardzo ciekawa i najdroższa ze wszystkich, kosztująca około pięćset złotych. Figurka dostaje dziewięć na dziesięć. Następnie jest Pyton, który ma tylko jedną odmianę ym, oraz dwie odmiany siebie, ale zero odmian innych węży. Pyton jest oryginalny i najlepszą figurką jest, a także dość sporo kosztuje, ale łatwo go zdobyć. Więc Pyton nie jest jakąś trudną figurką do zdobycia, jest epicki, ale ta figurka mi się naprawdę podoba. Dlatego Pyton zdobywa dziesięć na dziesięć. Potem mamy szefa jaskiniowego, który podoba mi się, ale źle są dobrane kolory, dlatego on dostaje pięć na dziesięć.
Tak, tak, dobrze myślicie, oto bibliotekarz, który bardzo przypomina siebie, ale ta jego głowa jest zbyt mała. Dlatego nie mówię, żeby była jakaś większa i kolory są ok, tylko ta głowa mogłaby być mniejsza, więc dziewięć i pół na dziesięć. Pora na normalne figurki, a na początku mamy jaskiniowe. Pie-, yy, bardzo mi się podoba to, że kolory są ok dobrane i najciekawsze jest to, że ta figurka cała jest szara, ogólnie główka jest cała szara i nawet zęby. To jest dziwne, ale figurka ma nóżki, więc może trzy na dziesięć? Ta figurka to jakaś tragedia. Jej ręka jest zmieniona przeze mnie oczywiście i nie skupiajcie uwagi nad tą ręką, cho-, y, bo ona ogólnie była czarna, tylko że ten wąż ogólnie za dużo czarnego koloru. dziewięć i pół na dziesięć. Ten wąż to Sigma. Spójrzcie tylko na to. E, może jego nóżki są zbyt białe i można by było coś tutaj dodać jeszcze, ale jego tułów w ogóle ma naszyjnik i bardzo mi się to podoba. Nie skupiajcie uwagi nad tą rączką, ani nad tą. Mm, figurka ma dobrą główkę i bardzo mi się podoba ten, ogólnie te włosy, czy tam nakrycie głowy. To jest kolejny czerwony wąż. Ma on dwie głowy, co bardzo interesuje niektórych ludzi i mnie też, bo jestem niezłym fanem i jest to dość spoko, a jego nóżki już nie są całe czerwone, tylko mają lekkie zaryski białego. Więc ta figurka dostaje siedem na dziesięć. Pora na najbardziej Wam znane węże, czyli te niebieskie. Są to najpopularniejsze węże i ten wąż, nie zwracajcie uwagi na to, że on ma dwie różne dłonie, ale spójrzcie tylko na to. Kolory super dobrane, cały granatowy, super. Figurka dziesięć na dziesięć. Następna figurka jest podobna bardzo do Scalesa i mi się bardzo ta podoba, a także ma super złocisty kolor. Dlatego ta figurka dostaje dziewięć na dziesięć. A ostatnimi figurkami są oryginalne figurki, które dostałem w zestawie. I w dwa tysiące dwunastym roku byłem naprawdę podekscytowany. Do tej pory pamiętam, gdy w tym samym roku dostałem ten zestaw i moja reakcja była spoko, bo te dwie figurki w tym roku są naprawdę rzadkie i gdy zobaczyłem, zobaczcie sobie, na Allegro to kosztuje cztery miliony. Ja nie żartuję, ale mówię serio. Nie żartuję. I to na Allegro sprzedają normalnie części za jakieś sto złotych od tej figurki, a ja mam jeszcze powtórkę, więc Wiem, że niektórzy będą mówić mi w komentarzu, że to nieprawda, ale mówię serio. Ja na Allegro jak zobaczyłem, ile to kosztuje, to jakaś tragedia. Te węże z Ouroboros są bardzo teraz popularne i kosztują naprawdę sporo. Dlatego te dwie figurki dostają dziesięć na dziesięć. I to ewidentnie. A nawet zastanawiam się, czy ta figurka nie powinna dostać jedenaście na dziesięć? Chyba tak. Więc ta figurka dostaje jedenaście na dziesięć, bo tu mamy już zadbane szczegóły i to jest super zrobione. A ostatnią figurką jest Garmadonek, który oczywiście ma cztery ręce, super wygląda, bardzo wygląda yy, ładnie i podobnie do serialu, więc Garmadon dostaje oczywiście, że dziesięć na dziesięć. Kolejną serią figurek są szkielety. Najpierw je sobie zobaczcie. Prezentuje się tak: pierwszy, drugi, trzeci, czwarty oraz piąty, szósty też jest. Przed chwilą te figurki wyglądały tragicznie, ale dodałem im rzeczy, które sprawią, że będą dużo fajniejsze. Zerknijcie sobie teraz. Jak już zobaczyliście, figurki są dużo fajniejsze i dużo lepiej zrobione. Te figurki także są z dwa tysiące dwunastego roku, bo jak pewnie oglądaliście LEGO Ninjago, już tak myślicie, o fajnie, na pewno nowe te sezony, nowe, dlatego, bo nie są czarno-białe i w ogóle tak niektórzy sądzą, bo mam też młodszych widzów i dlatego oni tak myślą, nie? No ale oczywiście te, te figurki oraz tamte figurki, czyli z Ouroboros, są z dwa tysiące dwunastego roku, czyli roku powszechnego, dobrze Wam znanego. Pierwszą figurką jest generał numer dwa i ma on czerwone majtki, okej. Dziwne trochę, ale ma też fajne naramienniki, takie umięśnione naramienniki, co umięśnia jego ciało. Ma on czerwone oczy i jednego czarnego zęba charakterystycznego. Ma on także yy, fajny kask, który jest dość powszechny, normalny i ta figurka jest Wam dobrze znana. Następną figurką jest zwykły szkielet, normalny, ale fajny wojownik. Taki po prostu sobie, tylko że ma buty. I podoba mi się ten szkielet, nawet super. Generał numer trzy. Najpierw sobie skomentujmy tę figurkę. Pierwsza dostaje ocenę oczywiście dziewięć na dziesięć. Druga jest normalna, ale przydałyby się jakieś włosy, może coś, więc siedem na dziesięć. A ta figurka dostała fajnego irokeza, w ogóle fajne naramienniczki i niebieskie majtki.
Ale figurka jest super, więc dostaję dziewięć na dziesięć. Następną figurką jest... Nie zwracajcie uwagi na tą głowę. Tą głowę to ja sam zrobiłem, bo zgubiłem gdzieś, jak byłem mały, to zgubiłem gdzieś twarz. No i ogólnie fajne naramienniki, no zobaczcie tylko. E, nigdy by nie zdyskwalifikowali takiego wojownika, bo zobaczcie tylko na to, jak on wygląda, nawet ma symbol własny. Jest on super. Na tą twarz też nie zwracajcie uwagi. Tutaj mamy już czerwone majteczki kolejne. Ym, ma on kolczaste naramienniki, a także symbol. Więc ta figurka do, y, oraz tamta dostają ode mnie y, może osiem na dziesięć, a następna figurka jest dość ciekawa, bo ma ogromny łeb i... Wow, ej, serio wielki. <laughs> Mega mądry musi być. Mm, więc figurka mm, ma też naramienniki super. Normalna figurka dostaje dziesięć na dziesięć. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka na kanale Tymon Wiele Przygód. Nie zapomnijcie także o łapce w górę oraz subskrypcji, a także wejść na mojego Twitcha, Twittera oraz TikToka, a także Snapchata, żeby zobaczyć tam różne ciekawe rzeczy z mojego życia prywatnego, a także normalnie sobie zobaczyć różne takie shorty mam fajne na tym TikToku. I już jutro o godzinie trzynastej, trzynastej na Twitchie możecie zobaczyć na żywo jakąś transmisję, nie powiem jaką. I na Twitterze o godzinie czternastej także będziecie mieli nową transmisję, także o Lego. A na TikToku dostaniecie jutro dwa filmy o wybranych przeze mnie godzinach. I nie będą na żywo, więc kiedyś zrobimy transmisję na żywo, ale pamiętajcie, żeby jutro wejść na odcinek, bo już jutro pokażę Wam trzy serie, które na pewno posiadasz z Lego. Nara! Ale mam jeszcze ważne rzeczy do powiedzenia. E, e, e. Już niedługo zrobimy Q and A. W marcu spotykamy się z Rysiem i robimy sobie specjalny odcinek, czyli jeden z najlepszych odcinków na tym kanale, który widzowie czekacie. Wiem o tym, że czekacie na odcinek z fryzur i ten odcinek z fryzur odbędzie się w tym miesiącu, więc się szykujcie, bo to jest specjalny odcinek. No i najlepsza rzecz, czyli oczywiście mini legendy. Będę miał nowy kanał pod tytułem Mini Legendy Sigmy Skibidi Toilet kropka p l i wpadajcie, bo w w w kropka mini legendy skibidi toilet kropka p l startuje już w czerwcu, w czerwcu maksymalnie. No i będziemy drukować mini legendy i je sprzedawać, więc będzie naprawdę ciekawie. Zrobimy nowe gatunki mini legend, więc będzie naprawdę super. No i dziękuję Wam jeszcze raz za obejrzenie tego filmu. Nara!